Kupuję często kabanosa, bardzo mi smakuje. Oczywiście cena jest, jeżeli jest promocyjna, to jest dostępna. <laughs> I także jestem zadowolona z tego zakupu. Przeważnie kabanos e, ewentualnie wieprzowy albo drobiowy. Pikantnego nie, nie biorę, bo wolę łagodne smaki. Ale często też właśnie korzystam y, z produktów kupionych właśnie w Tesco. No nie tylko oczywiście, nie są to kabanosy, są różne rzeczy. Także <laughs> że, że nie tylko się y, cała kwestia opiera na kabanosie, ale są różne rzeczy. Jest, jest i schab, jest i, i szynka, i karkówka, no to w zależności od tego, co, co, co się zaplanuje na obiad. <laughs> Jakie są potrzeby.